Hej, teraz rozkminimy, dlaczego ta osoba pojawiła się w Twoim życiu. Słuchaj, jakakolwiek to może być osoba, to może być nawet osoba, która jest w Twojej rodzinie, może to być nawet osoba, która była w Twojej rodzinie wcześniej niż Ty byłeś w swojej rodzinie, czy byłaś, ale wciąż wtedy możesz patrzeć z perspektywy wszechświata i z perspektywy jakichś głębszych lekcji. Dlaczego ta osoba pojawiła się w Twoim życiu? Więc, ale to oczywiście może być osoba, która się pojawiła w pewnym momencie w Twoim życiu. I tutaj będziemy w tym czytaniu rozkminiali, dlaczego ta osoba się pojawiła w Twoim życiu. Po prostu lekcja od wszechświata. Wszechświecie, powiedz nam, dlaczego tak, dlaczego te lekcje, dlaczego ja to miałam przerobić, dlaczego to było ważne, albo wciąż jest ważne, dlaczego ta osoba pojawiła się, przepraszam, w moim życiu. I tylko wspomnę, że mamy kółko tarotowe, mianowicie taki cykl spotkań, na których mówimy o tarocie. Jeżeli lubisz tarota, to serdecznie zapraszam. Tam wspólnie ćwiczymy i robimy sobie wzajemnie rozkłady. Ale też można zacząć zupełnie od zera. Nawet jak nic nie wiesz o tarocie, to również jesteś bardzo mile widziany. W opisie podaję, jak można się zapisać. Jest to taki mini kurs, więc jeżeli masz żadną wiedzę znikomą, to jak najbardziej. Wtedy możesz samemu sobie czytać takie rozkłady i czerpać wiadomości od wszechświata. Tak, każdy może to robić. Nie każdy ma takie doświadczenie, nie każdy chce czytać innym. Ja chciałam od zawsze czytać innym, ale Ty możesz nie chcieć, ale każdy może zaczerpnąć wiedzy dla siebie z kart, bo jest to wiedza uniwersalna. Oczywiście niektórzy mogą widzieć więcej niż inni, co nie znaczy, że ci inni, jeżeli chcą, to nie mogą tego zrobić. Jeżeli mają do tego powołanie, a powołanie jest tam, gdzie jest zainteresowanie. Powołanie jest tam, gdzie jest zainteresowanie. A za zainteresowanie może iść zaangażowanie i wtedy można to robić na bardzo wysokim poziomie, ale można to robić na zupełnie małym poziomie i tam też jest bardzo fajnie i bardzo ciekawie. Oczywiście, jeżeli chcesz czytać innym, tak jak ja, to również zapraszam Cię na ten cykl spotkań, bo tam nauczysz się, jak to robić. Tymczasem, dlaczego ta osoba pojawiła się w Twoim życiu? To mnie również bardzo ciekawi. Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Może pytasz o to już kolejny raz, ale wciąż nie rozumiesz, albo potrzebujesz jeszcze kolejnego kawałka informacji i to jest jak najbardziej okej. Możesz o to nawet zapytać milion razy, albo 200 razy, albo tysiące razy, bo czasami czegoś nie możemy zrozumieć, nawet jak pytamy o to bardzo, bardzo, bardzo wiele razy. No i tutaj może się to zmienić. Może akurat dostaniesz ten jeden kawałek informacji, to jedno słowo, które zmieni Twoje rozumienie tej rzeczy.
Dlaczego ta osoba pojawia się w Twoim życiu? Widzę tutaj samotność. Ta osoba pojawiła się w momencie, kiedy bardzo potrzebowałeś, żeby się pojawiła. I musisz to wziąć pod uwagę, że na tamten moment ta osoba rozwiązała jakiś duży problem. Na tamten moment, kiedy się pojawiła, była odpowiedzią na Twoje wołanie. Odpowiedzią na Twoje wołanie Twojej samotności. Nie chciałeś, nie chciałaś być sam. Ta osoba się pojawiła. To jest bardzo głębokie, przepraszam, ale ja bardzo mocno to czuję. Dlatego, że to jest takie oczywiste i później mogło się wszystko zmienić. To też mogło się zmienić, albo później, wiesz, no poznałaś tę osobę i już na przykład nie czułaś tej samotności, albo może teraz czujesz jeszcze większą, ale na tamten moment ta osoba się pojawiła, żeby rozwiązać Twój problem związany z poczuciem samotności, więc w pewnym sensie wdzięczność dla tej osoby, nieważne czy jest okropna, czy jest zła, czy jej nie lubimy, czy ją lubimy, czy jest dobrym charakterem, czy jest złym charakterem, na tamten moment rozwiązała tę potrzebę. Pojawiła się też, żeby dodać do Twojego życia jakiś pierwiastek zapomnienia. Pierwiastek zapomnienia o tym, że wszystko jest na poważnie. Pierwiastek dziecinnej umiejętności cieszenia się chwilami. I nie wiem, czy dalej to w sobie masz, czy już to zapomniałeś, ale ta osoba Ci to dała. Ta osoba pojawiła się po to, żeby skonfrontować Cię z dorosłością, skonfrontować Cię z powagą rzeczywistości. I o ile rzeczywistość bardzo często jest bardzo poważna, to można również w niej widzieć bardzo niepoważne rzeczy i dzięki tej osobie zacząłeś widzieć te niepoważne rzeczy również. Te zabawowe, te ciekawe, te fajne, te głupie, te nawet niepotrzebne. Możesz myśleć sobie, że to jest w ogóle niepotrzebne, ale to też było potrzebne. To było Tobie potrzebne. Albo dalej jest. A to jest w ogóle kolejne pytanie oddzielne. Czy dalej Ci jest to potrzebne? Ale tutaj jest pytanie o genezę, czyli dlaczego ta osoba się pojawiła. Ta osoba pojawiła się, żeby dodać Ci trochę młodości. Nawet jeżeli byłaś młoda, byłaś młody, jesteś młody, jesteś młoda, to żeby dodać Ci takiej jakiejś organicznej młodości, takiej dziecięcej młodości, takiego zapomnienia, takiego bycia dzieckiem, takiego poczucia, że wszystko jest możliwe, że nie trzeba się przejmować, że nie trzeba się bać.
Ta osoba się pojawiła, żeby... <laughs> Nasuwa mi się głupia interpretacja, mianowicie, żeby dać Ci dylemat wielki. Ale nie idziemy za tą interpretacją. Pójdziemy za interpretacją, że ta osoba pojawiła się, żeby pokazać Ci, że pewne decyzje nie zależą od Ciebie. Niesamowite. Że pewne decyzje nie zależą od Ciebie i pewne decyzje same się podejmują. Pewne sytuacje same się wydarzają. Pewne decyzje same się podejmują, pewne sytuacje same się wydarzają i masz wpływ na wiele, ale na pewne rzeczy nie masz wpływu. Chociażby na decyzję innej osoby nie masz wpływu. Boże, przepraszam, ale bardzo mocno <laughs> mną to wstrząsnęło. Na decyzję drugiej osoby nie masz wpływu. Czy masz, czy nie masz? No właśnie, może trochę masz, ale generalnie nie masz. I jak się z tym powinno czuć? No właśnie tak, że masz bardzo, bardzo, bardzo dużo wyboru, ale ty chcesz wybrać tam, gdzie nie możesz. Głębokie. Ty chcesz wybrać tam, gdzie nie możesz, a nie tam, gdzie możesz. Możesz wybrać dużo, możesz wybrać z wielu, możesz wybrać, można nawet powiedzieć, że wszystko, ale są jakieś rzeczy, których nie możesz wybrać, których nie możesz mieć i właśnie te rzeczy smakują najlepiej, są najsłodsze. Dlaczego te rzeczy są najsłodsze? Dlaczego? Dlatego, że dążymy do ciągłego rozwoju i nie jesteśmy usatysfakcjonowani tym, co mamy, bo chcemy mieć wszystko. Mamy poczucie, że chcemy dotknąć to, co jest dla nas nieosiągalne. I tym samym poczuć się Bogiem. Jeżeli dotkniesz to, co jest nieosiągalne, poczujesz się Bogiem. Jeżeli zdobędziesz to, czego nie możesz mieć, poczujesz gigantyczną, nadludzką siłę. Może dlatego. Więc dlatego ta osoba pojawiła się w Twoim życiu, żeby dać Ci tę lekcję, żeby pokazać Ci, że jesteś tym Bogiem, czy że nie jesteś, żeby zestawić Ci, że ja absolutnie jesteś tym Bogiem. Absolutnie jesteś tym Bogiem, ale trochę nie tak, jak wydaje Ci się, że jest się Bogiem. Dlatego, że cały czas jesteś Bogiem w ciele człowieka i masz ograniczone zasoby, mianowicie takie, jakie daje Ci ciało ograniczone. Jakiś czas ograniczony, jakieś... Nie możesz wpływać na cudzą wolną wolę. Co nie znaczy, że nie możesz kreować swojej rzeczywistości. Co nie znaczy, że nie możesz wpływać na swoje życie.
Wiem, że poszło to w bardzo filozoficzną stronę, ale to jest bardzo głębokie. Właśnie, więc ta osoba, wracając do puenty, ta osoba przyszła, żeby Ci pokazać, że masz bardzo dużo sprawczości, bardzo dużo sprawczości, co nie znaczy, że możesz wpłynąć na jej wolną wolę, ale możesz wpłynąć na bardzo wiele innych rzeczy. The end. Pa, pa.